Sebastian Wojtysiak, chemia dla klasy ósmej, moduł trzeci, dysocjacja kwasów i wodorotlenków. Zanim o samej dysocjacji, to troszkę o odczynie i o wskaźnikach pH. Jak widać na tablicy, mamy trzy możliwe odczyny: kwasowy, obojętny i zasadowy. Dobrze kojarzycie, myślę, że tak kojarzycie, że kwasowy będzie dotyczył roztworów kwasów, a zasadowy będzie dotyczył roztworów wodorotlenków. Czyli oczywiście chodzi o te wodorotlenki, które rozpuszczają się w wodzie, żeby mogły tworzyć roztwory. Wskaźniki to są takie szczególne substancje, które zmieniają kolor w zależności od pH. I zaraz zobaczycie na przykładzie trzech najbardziej popularnych wskaźników, jak to wygląda w różnych przypadkach. Pozwolę sobie założyć na wszelki wypadek rękawiczki ochronne. Mam przygotowane trzy probówki. Pewnie nie do końca dobrze je widać, ale najważniejsze, że zobaczycie. Trzy probówki i w nich będą trzy różne roztwory, tak? Do wszystkich nalałem troszkę wody. W środkowej zostanie tylko woda, to będzie odczyn obojętny. W pozostałych w celu rozcieńczenia i tak rozcieńczonych roztworów, które tutaj mam. Tutaj mam roztwór kwasu solnego. Jest tutaj jeszcze drobinka wody, więc go jeszcze bardziej rozcieńczymy. Można oczywiście używać pipetek, ale po co brudzić? Uczniowie często używają pipetek, bo nie mają tej odwagi. Ja się nie boję. Nieraz w życiu narozlewałem, poza tym to są rozcieńczone roztwory, a zatem takie, które nie powinny żadnej krzywdy zrobić. Kiedyś roztwór nieco o tym stężeniu nalał się koledze do oka już na studiach. No to koleżanka tak mocno o niego zadbała, żeby zneutralizować, przepłukać i tak dalej, że już mieliśmy wszyscy wrażenie, że on ma oko czerwone głównie od tych starań, a sam półmolowy kwas takiej wielkiej krzywdy mu nie zrobił. No ale oczywiście nie ma żartów, zawsze trzeba w takich sytuacjach zadbać o to, żeby zgodnie z zasadami BHP zapobiec ewentualnym konsekwencjom. Tutaj nalewam roztworu wodorotlenku sodu, czyli zasady. Dobrze. I teraz tak. <clears throat> Zacznijmy od papierków wskaźnikowych. Dobra, właściwie do tego już nie potrzebuję rękawiczek, a będzie mi wygodniej rękami. Zaczniemy od papierków wskaźnikowych. Tym nie zużyjemy roztworów.
Okay, wezmę sobie taki jeden papierek. I ten papierek może być użyty wielokrotnie. Zaraz pokażę, jak się to technicznie robi. Mamy roztwór kwasu. I teraz tak, biorę sobie tę próbówkę z roztworem kwasu, biorę papierek i tutaj przechylam tak, żeby móc papierkiem dotknąć, zamoczyć go. O, już tutaj trochę widać, bo coś zostało na ściankach, tak? Powolutku przechylam. To trzeba robić ostrożnie. Lepiej na czymś, na co można rozlać. O proszę. Co widać? Widać zabarwienie takie różowe. W zależności od typu papierka i od tego, jak bardzo kwaśny jest roztwór, to będą jakieś takie kolory czerwony, różowy, pomarańczowy w tym zakresie. I teraz tak, ja łapię w miejscu, które jest suche, przedzieram i tego się pozbywam, a ten papierek jeszcze będzie do użycia. Czyli jeśli napiszemy sobie tutaj przy wskaźniku, że to będzie papierek uniwersalny, to w przypadku roztworu kwasowego, jak ktoś chce napisać różowy, niech napisze różowy, ja napiszę, że to jest od czerwonego do pomarańczowego. Tak skrótowo napiszę czerwony, pomarańczowy. Trochę mi się ciężko tutaj pisze, no ale trudno. Czerwony, pomarańczowy. Taki zakres kolorystyczny. Taką tabelkę najlepiej zrobić sobie samemu, pokolorowawszy ją. Ja też gdzieś tam taką wersję mam w formie elektronicznej, ale póki co niech to będą nasze obserwacje. Czy troszkę obserwacja, a troszkę, tak jak tutaj mówię, dodaję to, co wiem. Teraz tak. Tu mamy roztwór obojętny, zwykłą wodę, tak? Co odważnie przechylam i czekam papierkiem na kontakt. Kontakt jest. No i właściwie papierek nie zmienił barwy, został żółty. Może niektórzy mogą powiedzieć, że jest lekko zielonkawy. Czasami jest tak. Tradycyjnie mówi się, że papierek pozostaje żółty, natomiast są takie papierki, które rzeczywiście gdzieś tam są lekko zielonkawe. Każdy zestaw papierków legalnie zdobyty ma jakiś tam zakres, o tak jak tutaj mamy, tak? Są kolorki oznaczone, jest napisane, więc według tych kolorków oczywiście lekko zielonkawy byłby przy odczynie obojętnym, więc może napiszmy uczciwie, tak, że żółty Żółty, zielony, tak gdzieś tam w tym przedziale pozostaje, kiedy jest odczyn obojętny, w zależności od papierka. No i został mi ostatni kawałek papierka i roztwór o odczynie zasadowym. No to płyniemy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Ja wiem, emocje jak na rybach. O! I bardzo pięknie. Tak, jeżeli mamy wyraźnie zasadowy odczyn, to papierek barwi się na niebiesko. Czasami jest to zielony, więc ja napiszę tutaj, żebyście wiedzieli, że to będzie od zielonego do niebieskiego. Takie to są barwy. O, tak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o papierek uniwersalny. Ale są jeszcze dwa popularne wskaźniki. Ponieważ nie zabrudziłem sobie roztworów, tak? Udało się nie zabrudzić. Czasami są papierki, które brudzą, to akurat są w porządku. To weźmy sobie fenoloftaleinę. Bezbarwny roztwór. I zobaczmy, jak ona się zachowa w tych trzech roztworach. Jej wystarczy kropelka, w związku z czym ja szybciutko odrobinkę naleję. Roztwór alkoholowy, co da się wyczuć, ale nie będę się inhalował dłużej, tylko szybciutko. Nie wlewa się odczynników z powrotem, więc już porozlewam po tych próbówkach, troszkę za dużo nabrałem. Nie wlewa się dlatego, że taka pipetka może być zabrudzona i możemy sobie zabrudzić buteleczkę, więc do oryginalnej butelki, broń Boże, nie wlewamy z powrotem odczynnika, który pobraliśmy. I teraz popatrzcie. Tadam. W odczynie kwasowym nic, w odczynie obojętnym nic, w odczynie zasadowym piękny, różowy kolor. Znawcy mówią, że to jest malinowy. Rzeczywiście, ta nazwa malinowy jest całkiem trafiona. Nie każdy rozumie, co to znaczy. Niech każdy oczywiście sobie zanotuje tak, jak widzi. Tak zawsze mówię. Teraz tak, najtrudniejsza w tym wszystkim to będzie ta nazwa fenoloftaleina, tak? Fenoloftaleina. No, dobrze, bardzo pięknie. Czyli w odczynie kwasowym jest bezbarwna, W obojętnym bezbarwne, a jeżeli jest odczyn zasadowy, chyba że bardzo mocno zasadowy, ale to już dla ciekawskich, to tutaj jest ten kolor malinowy, a jeżeli ktoś woli, niech sobie napisze różowy. Wracam po krótkiej przerwie, bo muszę mój niewielki zestaw probówek umyć i przygotować na spotkanie z oranżem metylowym. Zostańcie ze mną. Wracam po przerwie. Mam już przygotowany zestaw dla oranżu metylowego. Dokładnie tak samo, czyli w pierwszej probówce, tak jak widzicie na ekranie od swojej lewej, macie roztwór kwasu, w drugiej wodę, w trzeciej roztwór zasady. I teraz kolejny wskaźnik, oranż metylowy. I teraz też ponalewam, a potem pokażę, tak będzie najwygodniej. Świeża pipetka, kilka kropelek oranżu do kwasu, kilka kropelek oranżu do wody i kilka kropelek oranżu do zasady. Takie nalewanie z pipetek jest całkiem odprężające. O. No i co? Chyba widzicie, ale jeszcze podniosę, żeby nie było wątpliwości. Proszę bardzo. Czerwony kolor w przypadku kwasu, pomarańczowy w pozostałych przypadkach, czyli klasyczny wynik, taki jakiego się spodziewałem. To jest to, o co chodziło. I teraz uzupełnimy sobie tabelkę i to będzie podsumowanie naszego doświadczenia. Doświadczenia tego typu możecie zrobić w domu, niekoniecznie z takimi wskaźnikami, niekoniecznie z takimi roztworami. Dlaczego? No bo tak. Jeżeli chodzi o roztwory kwasowe, to możecie przygotować ocet, roztwór kwasu cytrynowego, ewentualnie roztwór witaminy C, ale takiej czyściutkiej, bez żadnych dodatków. Roztworów obojętnych możecie zrobić całe mnóstwo, bo to mogą być roztwory soli kuchennej, cukru, alkoholu, bardzo wielu substancji w waszym otoczeniu, bardzo wiele substancji daje odczyn obojętny. Natomiast jeżeli chodzi o odczyn zasadowy, to przede wszystkim wszelkiego rodzaju detergenty, również soda, to są takie substancje, które w wodzie dają odczyn zasadowy.
Natomiast jeśli chodzi o wskaźniki, to możecie w domu przygotować sobie wywar z czarnej herbaty i możecie przygotować sobie w domu wywar z czerwonej kapusty. One też działają jak wskaźniki. Jak? To sprawdźcie sami doświadczalnie, ewentualnie poszukajcie. To jest taka wiedza, która przydaje się, już na pewno maturzyście się przydaje do tego, żeby prawidłowo interpretować zadania, czyli taka wiedza, jaki kolor przy jakim wskaźniku. To na ten moment tyle, ale my wciąż nie wiemy w ogóle, skąd się bierze ten odczyn. Co to jest, o co w tym chodzi. O tym już niedługo. Najbliższa odsłona jeszcze uporządkuje to, o czym teraz mówimy, a później przejdziemy do tego, czym jest dysocjacja elektrolityczna i to będzie odpowiedź na pytanie właśnie, skąd te kwasy, zasady, skąd odczyn taki, jaki jest, jak również dlaczego roztwory kwasów i zasad przewodzą prąd elektryczny. Odsłona druga. Została nam taka tabelka dotycząca wskaźników i odczynów i tu aż się prosi jeszcze jedna rzecz. Będzie nowość, kolor zielony. Uwaga, uwaga. Skala pH. Prawdopodobnie wielu zasłyszało o czymś takim jak skala pH. To jest taka skala, która mówi, jak bardzo coś jest kwasowe, jak bardzo coś jest zasadowe. Co to znaczy? Cierpliwości już w tym module się wyjaśni. I na tej skali siódemka oznacza odczyn obojętny. I teraz tak, odczyn kwasowy to będzie jakikolwiek poniżej 7. Tu będzie odczyn kwasowy. Jakikolwiek poniżej 7, to uwaga, uwaga, znaczy to może być 3,5, bo pH nie musi być liczbą całkowitą. To może być 6,98, bo to wciąż jest mniej niż 7. I uwaga, uwaga, to może być minus 3, bo pH wcale nie zaczyna się od zera, tylko po prostu w normalnych warunkach w szkolnych laboratoriach nie spotkacie roztworów o pH poniżej zera. Czyli po prostu matematycznie pH mniejsze od 7. Tutaj jest obojętny. Odczyn obojętny. Inaczej neutralny, ale częściej się mówi obojętny. pH równe 7. Dokładnie 7. Wtedy jest obojętny. I mimo tego, że to jest taka restrykcyjna zasada, to znakomita większość roztworów wodnych ma pH równe 7. To są roztwory obojętne. I wreszcie tutaj będą odczyny zasadowe. I znowu nie zamykam klamerki, bo tutaj nie ma maksimum. Znaczy istnieje pewne maksimum znane, ale formalnie nie ma ograniczenia. Czyli każde pH większe od 7 to może być 7,3. To może być 12,5, ale to może być i 18. Chociaż nie wiem, czy się 18 zdarza, ale 17 to wiem, że technicznie jest do zrobienia.
I tutaj właśnie jest odczyn zasadowy i wtedy pH jest większe od 7. Co znaczy to pH? Jak ono się matematycznie zachowuje? Przepraszam, to z różnych przyczyn liceum. Po pierwsze trzeba znać stężenie molowe, po drugie trzeba rozumieć, czym są logarytmy, dlatego to już jest sprawa na liceum, chociaż być może w jakimś dodatkowym filmie opowiem to w uproszczony sposób dla zainteresowanych. Dla większości z Was w zupełności wystarczająca jest ta wiedza, że odczyn pH poniżej 7 to jest kwasowy, powyżej 7 zasadowy, a równy 7 to jest odczyn obojętny. I zanim zamkniemy tę część i przejdziemy do istoty sprawy, czyli do dysocjacji, to jeszcze chciałbym jedną rzecz powiedzieć. Czy na jedną rzecz zwrócić uwagę. Na określenie kwas i zasada. Określenie kwas jest dwuznaczne, bo kwas to może być nazwa konkretnej substancji, takiej, która ma określone właściwości, ale kwas to może być też nazwa roztworu. Czyli to może być zarówno określenie substancji, jak i mieszaniny. Jeżeli mówię kwas solny, nie, przepraszam, tutaj wiadomo, bo jak jest czysty, to jest chlorowodór, to jest gaz, ale jeżeli mówię kwas siarkowy 6, to jeśli nie doprecyzuję, to nie wiadomo, czy chodzi o czysty, 100% kwas siarkowy 6, czy chodzi o roztwór wodny. Bo takie jest nazewnictwo, no i musicie się z tym pogodzić, że tak właśnie się o chemii mówi, nie tylko po polsku. Natomiast zasada to jest tylko i wyłącznie roztwór. Nie ma substancji, która jest zasadą, przynajmniej w chemii nieorganicznej, tak? No bo już są znowu pewne uproszczenia w chemii organicznej, w biochemii są na przykład zasady azotowe w DNA, ale dobra, na razie nie. Na razie mówimy o tym. Zasada to jest roztwór. To jest roztwór najczęściej wodorotlenku, chociaż są też wyjątki, ale to jest jakiś roztwór wodny, to jest zasada. Jeżeli mamy czysty wodorotlenek, to mówimy, że to jest wodorotlenek, nie mówimy na niego zasada. Natomiast jeżeli mamy roztwór wodny, to wtedy mówimy zasada. Mam nadzieję, że nie namieszałem. Zostańcie ze mną. W kolejnym module stanie się jasne, o co chodzi z dysocjacją. Mam nadzieję, że jasne.